I teraz znowu mam problem, jak się nazywa ten zwierzak. Ale jest mega ekstra świetny. Chyba sobie ogarnę taki kubek. Mega. A cena tego kubeczka 2 dyszki. Ekstra. Do tego taka miseczka. No, <laughs> jakie oko puszczone, proszę Państwa. 2 dyszki. Ale to nie wszystko, bo do tego jeszcze mamy takie butelki. Jak ten zwierzak się nazywa? Czekajcie. Cena? Ceny brak. Pod spodem? Też nie. Gdzie to jest cena? Ewentualnie termosy. Czy to jest z najnowszej kolekcji? Piszcie, gdzie to jest cena? To jest 35 zł. Tamtego już nie zdejmę. To pewnie jest jakaś śniadanióweczka. Pewnie tak. 25. A tu? O, jest cena. Już wam podaję. 35. Kocyk. O, taki fajny. Z rączką. O, bierzemy sobie i pyk, pyk, pyk. Idziemy. Cena 5 dyszek. Serio. Zobaczcie, co mi się stało. No nie wytrzymam. Jak ja to teraz złożę? Muszę się rozłączyć, tak? Czy mi się uda jedną ręką? Naprawdę. Ja się pytam, czemu? Dobra, tak to na razie zostawię. Jest dobrze? Nie jest dobrze. I znowu pierścionek bym zgubiła. Wczoraj też zgubiłam. I też w Pepco. Ja nie wiem, w Pepco ma jakieś fluidy. Non stop gubiłam pierścionki, ale mam po kilka sztuk, także spokojnie. Wczoraj taką brązową obrączkę zgubiłam. Masakra. <laughs> Same straty. Ale mam po kilka sztuk, także spokojnie, sytuacja opanowana. 35 zł. Jeszcze takie śniadanióweczki. Po prostu. Mam ochotę otworzyć, ale znowu boję się, że coś mi wysypie się. <laughs> Tu jeszcze taka torba otwarta, więc sobie zalukamy. Dum, dum, dum. <laughs> I cena to... Gdzie to jest cena? O, takie ceny to rozumiem, 3 dyszki. No chociaż żeby takie były, nie? Bo tamte dziubdzioki to ja nie wiem dla kogo. Naprawdę. Jakieś chodniczki od czterech dyszek. Od 4 dyszek. Ten tutaj 40, ale to nie jest nowość, znamy go. Ale to też nie jest nowość, też to znamy. Ale przypomnimy sobie cenę i wymiar 120 na 160 za 4 dyszki. To będzie nowość. To będzie pewnie jakiś owal. Tak coś czuję tutaj, już to będzie owalny albo okrągły. I tutaj mamy cenę 3 dyszki. Tak, średnica 120 cm. Taki kolorek i jeszcze taki.
Ach, zobaczcie ile nowości. Och. <laughs> Ale lecimy dzisiaj hiciory. A tutaj jeszcze dla dzieciaczków takie śniadanióweczki. A to tak szybciutko sobie przylecimy, co? Fajne kredki w ogóle. Co to tam z tym zwierzątkiem tak dużo w Pepco teraz? Wiecie, piszcie. Dyszka, ale fajne kredki. Ekstra. Długopisy, mega. Ile te długopisy? Tu jest cena. 5 zł. Jakieś karteczki. Tak, o ja, zobaczymy. Ale ekstra. Świetne. Nadal nie wiem, jak to zwierzątko się zwie. 5 zł. Puszki, żeby było w czym kasę odkładać. <laughs> Dyszka. Śniadanióweczki, zestawy. No fajne rzeczy, fajne. O i tutaj do przechowywania jeszcze takie fajne pojemniczki za 12 zł. Piszcie, fajne? O ja, a to? Łopanie. <laughs> O ja, ekstra. Zobaczcie. Mega, mega poduszka. Mega, mega, mega. Serio. Zwróćcie uwagę, jak będziecie w Pepco. 4 dyszki. Jeszcze kocyk. 4 dyszki, wymiar. Gdzie to jest wymiar? O, jak ładnie zapakowany. Ach, bardzo ładnie. <laughs> Gdzie jest wymiar? Nie mam. Serio? Niemożliwe. Ślepa jestem, więc pewnie jest gdzieś, gdzieś jest, jest gdzieś, gdzieś jest. <laughs> Ale ja nie widzę. No i nie widzę. Dobra, nie podam. Świeca. Świeca to może nie. A nie, to już są już pamiątki na komunię. O. Zobaczymy sobie. Tę Biblię znamy. Podejrzymy tylko sobie cenę. Czy coś się zmieniło? No na pewno się zmieniło. Gdzie tu jest cena? 25 zł. Zmieniło się? Nie będziemy zaglądać, bo Biblia to lepiej, żeby było nie... No wiecie tam, żeby nie dotykać, nie po co. Żeby dzieciaczek miał czyściutkie, nie? I takie pamiątki. 5 zł. Różne, różne, nie? Tak? Tak. Różne, różne. Torebeczki. Gdzie jest cena? Opakowania w sensie na prezent? Gdzie tu jest cena? 3 złote. A te? A te 4. Dobra. No to co? Hity przeleciane. <laughs> Babo. Hity zrobione. To, no już wlazłam w te donice. To chwilę na tych donicach. A ostatnio byłam też na przeglądzie donic w Obi, ale mocno mi nie poszło. <laughs> Nie wiem, chyba nie miałam dnia. Nie zawsze jest dzień. Nie wiem, weszłam z jakimś tam wyobrażeniem, że coś tam sobie nakręcę. No i okazało się, że to, co chciałam, tego nie było. Nie wiem, jakiś dziwny dzień miałam chyba. <laughs> I tak słabo wyszło, ale wrzuciłam na kanał, także możecie sobie wrócić. 25 zł to donica.
Te znamy. Tu jest jeszcze jakaś nowość. O, fajna, ciężka. 25 zł. Ok. I ta największa 35. Co myślicie? Tutaj w ogóle jakie są nowości. Dla przypomnienia tylko, powiem wam, że przeglądy są na żywo. Ja tutaj sobie nawijam prosto ze sklepu, więc czasami jakieś głupotki się powie, nie? Bo to jednak różne bodźce na człowieka działają, ludzie się przyglądają. No nie jest tak, wiecie, czasami komfortowo. 17 zł. Chociaż ja nie mam z tym problemu. A to ktoś z obsługi spojrzy, a w głowie się zaraz zapali lampka, a może wyprosi. <laughs> Wiecie, jak jest. Dobra, nie podnoszę, bo mi spadnie. Nie wszyscy sobie życzą, nie? Turkus, zieleń, czy taki morski. Dobra, słuchajcie, skończyła mi się pamięć w telefonie, więc dokończę tylko tutaj. Musiałam coś skasować mocno aktualny materiał i teraz nie wiem, czy... Ach, będę zła pewnie. No trudno. Więc tylko dokończę, jakbyście określiły ten kolor i muszę kończyć, bo nie mam już pamięci w telefonie, serio. No tak fajnie szło, zobaczcie tutaj tyle nowości. No ale czasami tak bywa, więc co, pamiętajcie, zostawcie coś po sobie, łapkę, like, subskrypcję, coś co pozwoli, aby YouTube wysłał wam powiadomienie o kolejnym przeglądzie, a ja tutaj po prostu jeszcze wrócę. Nie wiem ile jeszcze, czy w ogóle mi się to zapisze. Także idź, babo, bo nie masz pamięci, nic nie zrobisz. Jejku, jak to wyjść, jak to tyle nowości. No nie wytrzymam, serio. Ach, <laughs> niemożliwe, że zapełniłam taką pamięć w telefonie. To jest niemożliwe. Tylko ja tak mogę. Fajne. Tego znamy pana, nie? Nie, no dobra, idę. Idź. Babo, idę. Niebieski. Ja to wrócę. Ty się nic nie martw. <laughs> Także przeglądy, słuchajcie, codziennie z Pepco i codziennie z jakiegoś innego sklepu. Postaram się wrzucić, także zaglądajcie na kanał. Dzięki, że byliście. Do następnego, cześć. I pamiętajcie, zostawcie coś po sobie, tak żeby... Ach, odłożymy pana. Tak żeby YouTube wysłał wam powiadomienie o kolejnym przeglądzie. Like, subskrypcja, komentarz. Coś, cokolwiek chcecie. <laughs> Nie mogę się wysłowić. Dobra, kończę. Cześć. Ikea, nadchodzę. <laughs> O ja. O, co to są za robale? To są biedronki? Chyba biedronki. 19,99. Nie, to mi się nie podoba. Co myślicie? Chodź, żeby to połączył? No nie wiem. Ale jakoś tak z pająkiem się kojarzy. A, ja nie lubię pająków. <laughs> To już bardziej... Zobaczcie, jaka tarantula, nie? Wygląda jak tarantula. Ja nie lubię pająków. A to co to jest w ogóle?
Aha, to jest właśnie ta poducha. A ona z tyłu ma po prostu taki wzór. No okej. Są gazetki, także będziemy wychodzić, to sobie zabierzemy. A póki co niebieski. Wróciłam. Dawno mnie nie było. <laughs> No, bardzo dawno. No, a! Mała awaria. Dobra. Już jesteśmy. Słuchajcie, zobaczcie. Jaka sexy na ramiona. O. To jest akurat rozmiar 40 na 42, taka emeczka. A to co to jest? Spódniczka? Tak, spódniczka. A ta spódniczka ołówkowa 34,99. No, dziewczyny. Kolor piękny, naprawdę. Wyszła mi moja podszewka z kurtki. Ja nie wiem, tak nie lubię tej podszewki. Jak nie podszewka, to rękawy. Masakra. Trudno, no musicie wybaczyć tę podszewkę. Już nie będę tutaj jej chować. Fajna koszulka. Podoba mi się. Ona jest jedna jedyna. O nie, dobra, to nie dla mnie. Czerwony? Wróciłam. <laughs> Bo ja jeden jedyny, słuchajcie. Czekał na mnie, czekał. I są gazetki, także weźmiemy sobie na wyjściu. Ubrań, taka widać stabilna. 139 zł. Ach, chodź tu. Pusty, jeszcze nic nie kupiłam. A tu w ogóle jakiś zestaw teleskopowy do Babingtona. 69 zł. Teleskopowy to, że co? Aha, że się rozkłada siatkę, wszystko. Okej. Te pokazywałam ostatnio na przeglądzie, czyli nadal w ofercie, w sensie te krzesła ogrodowe. Przypomnijmy cenę. Nie ma ceny. Czytnik na option, gdzie z takim krzesłem lecieć? No nie wiem. Grill też był, ostatnio pokazywałam. Trampki, o jakieś trampeczki damskie, 49,99. Co myślicie? Ładniutkie. Wchodzimy, a tu jeszcze jakieś palmy w ogóle na wejściu. Te palmy ile? 399. W ogóle jakaś promka jest na wybrane donice i osłonki. Minus 20% od 10 maja do 23 maja. No to co? Idziemy, nie? No ba. Kolejne plastiki 22,99. A podstawki? Akurat przechodziłam koło Empiku, więc sobie pomyślałam, że zobaczymy, czy są jakieś fajne dodatki w gazetach. No i już coś jest. L. Super Kosmetyk 14,99 to jest.